Młodzieżowe Mistrzostwa Zbąszynka w tenisie stołowym dobiegły końca. Walka toczyła się o wszystkie czołowe miejsca. Wiktoria Enenkiel prowadziła w klasyfikacji, ale musiała jeszcze wygrać z Piotrem Bimkiem. Mimo wszystko najbardziej obawiała się Mikołaja Furmana.
Ponieważ ostatnio też graliśmy razem w finale i pokonał mnie.
Ostatecznie najlepszy okazał się Piotr Bimek, który w finale pokonał Wiktorię. W klasyfikacji generalnej oboje mieli po tyle samo punktów. W takiej sytuacji o tym, kto zajmie pierwsze miejsce, zdecydowała dogrywka.
No, wydaje mi się, że słaba dyspozycja Wiktorii. Zawsze trzymała ze mną wymiany i mniej próbowała atakować, a dzisiaj mi się wydaje właśnie, że bardziej próbowała atakować i wydaje mi się, że właśnie to, że ja trzymałem wymianę, a ona za bardzo atakowała.
Dalsze miejsca zajęli Mikołaj Furman i Eryk Ksej. Na piątym znalazł się Patryk Krakowian. W całych rozgrywkach wzięło udział 14 osób. W kategorii Open walka będzie trwać jeszcze jeden turniej. W czwartych zawodach wzięło udział 15 uczestników. Henryk Zduński wygrał i wyszedł na sześciopunktową przewagę w klasyfikacji generalnej.
Starałem się jak najlepiej wypaść i mi się to udało.
W klasyfikacji generalnej 6 punktów do lidera traci Maciej Matuszewski, 10 punktów tracą Zdzisław Krakowian i Zbigniew Chybin, którzy będą najprawdopodobniej walczyć o miejsce trzecie.
Wszyscy walczą i mnie się to podoba, że emocje naprawdę są na wysokim poziomie. Cieszymy się prawie jak dzieci.
Ostatni turniej w kategorii Open odbędzie się 23 lutego. O godzinie 12 rozegrany zostanie dodatkowo turniej deblowy. Zapraszamy wszystkich chętnych do gry.
TV Sport Info Zbąszynek. Ośrodek Sportu i Rekreacji. www.osir.zbaszynek.pl.